Witam w kolejnym filmiku. Mamy tutaj e, wspomniany wcześniej flakonik Hanbury Maria Candida Gentile. Jest to marka dostępna w Galilu. Jest to zapach, który poznałam już dawno, dawno temu. Miałam dosyć niewielką ilość, zużyłam do zera i wiedziałam, że w końcu prędzej czy później będę chciała mieć więcej tego zapachu. Zapach, e, który w moim odczuciu jest kompletnie inny niż nuty. Jest niesamowicie intensywno ogródkowo-agrestowy. Ten motyw takiego agrestu, ale takiego bardziej osłodzonego niż cierpkiego jest naprawdę niesamowicie mocno zauważalny. Jest taki aspekt upojno-letni, bardzo bym powiedziała taki odurzający, niesamowicie intensywnie kobiecy jest to zapach. Wydaje mi się, że jest to taka perełka, jeżeli chodzi o takie klimaty z owocowością, ale taką mniej infantylną, taką bardziej unikalną, dlatego że motyw agrestu jest motywem bardzo rzadkim. W ogóle nawet się nie koncentrowałam na nutach tego zapachu, co by mogło dawać taki efekt, ale faktycznie jest zauważalny ten motyw y, agrestu. Pamiętam, jak poznałam ten zapach z samplerka, to po prostu pierwsze, co poczułam, to właśnie naprawdę iście prawdziwy, intensywny, yy, obezwładniający wręcz agrest. Także jeżeli ktoś poszukuje ciekawych, owocowych klimatów, takich zapachów z owocowością, ale niesamowicie w kobiecym wydaniu, zapachów takich, bym powiedziała, upojno-letnio-wieczorowych, to ten zapach jest naprawdę świetną propozycją. Będę jeszcze niedługo opowiadała o dwóch bądź trzech innych zapachach tej marki. To jest marka, przypomnę, Maria Candida Gentile, chyba tak to się będzie wymawiało. Barwa płynu jest taka dosyć bursztynowa i faktycznie ten zapach jest taki właśnie dosyć, bym powiedziała, intensywnie upojny. Stąd też faktycznie idealnie pasuje do barwy tego płynu. Dajcie znać, czy znacie coś z tej marki. Może któryś z zapachów szczególnie ciekawi. Ja kiedyś poznałam kilka zapachów i zawsze miałam tak gdzieś z tyłu głowy, że Hanbury czy Hanbury, jak to wymawiać, jest takim najbliższym e, memu sercu zapachem tej marki. W ogóle jeżeli chodzi o Galilu i takie marki na wyłączność, to Maria, Santa Maria Novella, dobrze wymawiam, trafiła do sprzedaży online. Wcześniej była, z tego co wiem, dostępna tylko stacjonarnie, nawet nie wiem, czy we wszystkich stacjonarnych Galilu jest dostępna online, ale z tego co wiem, troszeczkę podskoczyły ceny. Jeżeli chodzi o Ma- Santa Maria Novella, kiedyś opowiadałam o dwóch zapachach. Mam gdzieś e, jeden z nich w postaci odlewki. E, mam też e, paczulę Maria, Santa Maria Novella. Ten taki zapach, który ja mam w postaci odlewki, którą opowiadałam, to jest chyba Calarosa, bodajże taka nazwa. Zapach niesamowicie ciekawy, bo Cierpko, wytrawno, świeżo, rześki, kompletnie niewysładzający się, jeżeli chodzi o Calarosa czy Calarossa. A będę opowiadała na pewno o, jeżeli chodzi o Maria Candida, że chyba o Kitrea. Jeszcze jeden zapach, w momencie już po prostu mi umknęło. Jakie jeszcze?